Do Pezinoka na winobranie jechałem przez Dolny Kubin do Rużomberku, potem pociągiem do Żyliny, potem na południe przez Puchów w stronę Bratysławy. Na razie jesteśmy jeszcze przed Żyliną, widać zamek Streczno, to już Puchów. I już wysiadam wieczorem w Pezinoku, święto Burczaka. To jest takie najmłodsze wino, najświeższe. Jeszcze zdążyłem przywitać się z królem i królową tego całego trzydniowego zamieszania w Pezinoku, ale już na drugi dzień pojechałem do Smolenic. Z powrotem pociągiem do Trnawy, potem autobusem kawałek pod zamek w Smolenicach na górę i z powrotem w drodze powrotnej. Piękne stare hradisko, zamek z góry. Na drugi dzień, to już teraz już na trzeci dzień, tu dalej świętują w Pezinoku, a ja poszedłem w góry oczywiście, bo przyjechałem tu w Małe Karpaty, idę w stronę drogi krzyżowej i jak się potem okazało, o to najciekawsze.
Właściwie przypadkowo trafiłem na ten Banicka Cesta, czyli szlak górniczy, ale tam to wszystko to trzeba dużo więcej jeszcze powiedzieć o tym i to będzie w drugiej części. Zapraszam.
To była dopiero niedziela, trzeci dzień.
Wszystko wam powiem o tym, co tu widać.
Ale ja sobie przedłużyłem to święto na poniedziałek i wtorek. Co było w poniedziałek i wtorek, jak już wracałem do domu, to będzie jutro.
Może już jutro. Pozdrawiam serdecznie. Zdrówka.
Zapraszam.